Jŏ nic niy wiym. Co zrobiã, to złe. Co chcã, to zepsujã.
Co chyca?
Co?
Co chyca?
Co, co chycã, to zepsujã. Co powiym, to, gru, to głupie. A jutro to bydzie mōj sōndny dziyń.
No teraz Magiera powiedz to samo.
Wyraźnie i głośno.
Rób przerwę, Magiera, rób przerwę. Jo?
I nie bujaj się.
Jo nic! Przerwa!
Ale
Ale Piperek, usiądź! Nie przeszkadzaj mu.
Jo nic, ja tam nic nie wiem.
Patrz, Magiera, ja ci powiem przerwę. Jo? Popatrz się, czy Mati nie ma. Jo nic!
Jo.
Tłumacz się, ty się tłumaczysz, ty... Mamo, naprawdę to nie... Mamo, to nie ja.
Ale... Ej,
Naprawdę mówię, to nie ja.
ale ja...
Gena, ty to zagraj.
Ej, no to ten cały tekst już sama.
Dobra, zagraj teraz.
A ja to mówię, mam mówić do widowni czy do niego?
Dawidowi.
Do niego! On się ciebie pyta, czemu ty mu mówisz? Jo?
Jedziemy, jedziemy, bo nie ma czasu.
No dawaj, dawaj.
A nie śmiejcie się z niego.
Jo nic, ja tam nic nie wiem. Co zrobię, to złe.
Co zrobię? To złe!
Co zrobię, to złe. Co chyca, to zepsuję. Co powiem, to głupie.
Nie śmiej się!
A jutro to będzie mój sądny dzień.
A jutro ze smutkiem, a jutro to będzie mój sądny dzień.
Ja zrobię tak. Piperek zagrał Zdechnika, ja się zamieniam z Piperkiem rolą, a Magiera będzie górnikiem.
Daj bliżej, daj bliżej na Karola.
Ale ja powiem, ale widzicie, to jest do wyćwiczenia i to
Nie, Magiera zagra.
No
No!
powiedz, zobaczycie.
gorąco.
To siednie,
Magiera zdechły to jest.
No.
no.
Ty ten tekst, ty ten tekst kojarzysz dziesięć lat, a ja go jeden dzień.
A ty byś jeszcze raz się uczyła mnie swojego tekstu.
Gena, Medzikowi to trzeba pokazać, jak wyżej. Weź się to robi teraz.
No!
Już dwa razy grałem tylko spektakle.
On się tego nauczy.
Dobra, graj, graj!
Jest świetny.
Brat by od razu też nie zagrał dziesięć lat w robocie.
No już, teraz twoja kwestia.
Prawda, prawda.
Nie, nie, Magiera, niech Magiera ćwiczy.
Ja mogę pokazać, nie?
Nie, niech Magiera ćwiczy.
No na dół.
I teraz co mam pokazać, no?
Ja...
Jak
Gadaj dalej, gadaj tutaj dalej, ja ci będę mówić.
No na dół.
No, jutro, pierwszy raz.
Patrz, ty mówisz, że jutro idziesz pierwszy raz do szkoły, będziesz miał motylki w brzuchu, będziesz przestraszony, z powodu ciebie miliony ludzi może zginąć, bo się gruba może zdawać.
No,
Jo, jo jutro idę pierwszy dzień do roboty na gruba, nerwowo, z nerwami.
A może go Tak byś się miał zagrać, wiesz jak?
Jo, jutro, pierwszy raz idę do roboty na gruba.
Ale nie tak, na gruba.
Ale to...
Ty jesteś jo, jutro pierwszy raz idę do roboty na gruba.
Jo, jutro, pierwszy raz idę do roboty na gruba.
A śpiewasz, śpiewasz.
Nie!
To ja mówię też źle. Śpiewam, nie wiem, co jest zdanie. To jeszcze raz, jeszcze raz.
No, jeszcze raz.
Hater gonna hate.
Jo, jutro, pierwszy raz idę do roboty na gruba.
Ale czemu tak głośno?
Głośniej, Magiera!
Tak, to a.
Dobra, pojedynek gdzieś teraz ty, no.
No.
No, ale gdzieś pokaż, jak to się robi, bo...
Ja tego nie zagram tak, jak nie wiem, jakiś tam
Żenujące.
Lecieć zagroż, spokojnie.
No.
Jo jutro idę pierwszy raz na robotę, do roboty na gruba.
Za wiele emocji, za dużo.
Ja już sama nie wiem. Dobra, grajcie dalej, dalszą kwestię, no.
To może Idziak?
No.
Coś teraz No, Bartek nie, Bartek nie.
Chodźcie, chodźcie. No, ba, ale...
Ale no spróbuj. Nie, no nie róbcie cyrku.
Bartek...
No, ale on w ogóle tego nie będzie umiał.
Ale Bartek się urodził, żeby zagrać tą rolę.
No, gadaj.
No to zabieraj to od początku jeszcze raz.
Nie, no nie da się. Nie, Bartek się nie umie nauczyć z maty, jak dodawać, a się nauczy tyle tekstu.
Bartek nie umie, nie umie przynieść jednej kartki na próbę.
Ale Bartek się urodził, żeby zagrać tą rolę.
Od trzech dni mu gadam, że ma przynieść kartkę, nie przyniesie jej.
Ja on się na polski nie nauczy, a ty...
No, to już nie.
To gadajcie od początku, to cofnijcie, kryjcie mnie adrapką.
Bartek nie wierzy w ciebie, nic.
To jest głupie akurat.
Tylko ja w ciebie wierzę.
No, Grzesiu, leć.
Tu połowa tekstu nie umie.
Kryjcie się.
Cofnijcie się! Adrapko!
Kryjcie. No, teraz Magiera.
<laughs> Magiera go hejtuje, no nie.
Jeszcze ty.
No, leć!
Cicho, cicho, cicho.
Nie mogę, nie mogę.
Ale Magiera, jak ty się masz bać?
Cofnijcie się, kryjcie mnie, a
Magiera, jak ty się masz bać, jak ty się śmiejesz? Idź jeszcze raz, oczy otwórz tak, jakby cię ktoś zabił z nożem w oczy.
Może zamiast wujka zagra Maćka z klanu.
No, oczy otwórz, nie, nie przeszkadzajcie mu, bo on się śmieje, nie?
No dawaj.
Zero śmiechu.
I ta ręka! Nie choby feder.
Oczy takie.
Nie biegaj choby feder.
Cofnijcie się, kryjcie mnie, a drapku.
A on choby feder.
Może, może tak wejdę, może, może tak wejdę.
Nie, ale bo on od razu leci na te krzesło i jego w ogóle może nie stać. Muszą na przykład, że tak wleci choćby tutaj i tak za niego dopiero, bo jak on tak
No właśnie. A może, a może...
On tak wleci, tak, tak powie i dopiero dalej.
leci, to nie stać. No i dopiero o to chodzi.
A może wlecę tutaj? Może wlecę tutaj.
Albo za sceny będzie ryczeć, cofnijcie się i jak wleci to...
Nie wleci, tak
Ja, ja,
Albo tak właśnie tak
stanie tak albo tak klaszcze.
ja, Esiu, Esiu, za sceny powiem, cofnijcie się, cofnę się za scenę.
korytarzu i wleci to i tak. Bo tu jest za mało miejsca, jak on wleci, to nie stać.
Ale w scenie nie ryczy, czy nie, nie?
Magiera hejter.
A, a kryjcie się, kry, skryją mnie za sceną.
Dobra, Magiera, ja się przygram do roli.
Ale to też jak wleci.
Ja Magierze się przygram.
Dobra, cofnijcie się, kryjcie mnie za sceną.
No Magiera, dawaj Magiera, ja się przygram.
Ale...
No, no.
No biegaj, biegaj. No.
No i wbiegaj!
Ale tak...
No.
Cofnijcie się, kryjcie mnie, a drapku! Dobra, ale te adrapko mi nie pasuje.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, Grzesiu.
No to, a teraz to